Pierwszy prawdziwie mobilny telefon, jaki Nokia kiedykolwiek stworzyła. Na rynku pojawił się wprawdzie pod inną nazwą i ważył niemal kilogram, ale i tak był gigantycznym technologicznym skokiem względem debiutanckiego urządzenia Nokii. Mobira Cityman 900 wyglądała, i to całkiem dosłownie, jak cegła z doczepioną anteną i numeryczną klawiaturą, ale biorąc pod uwagę to, że została wydana w 1987 roku, była prawdziwym cudem techniki i zapoczątkowała nową erę komunikacji nie tylko dla samej Nokii, ale i całego rynku. Urządzenie działało w sieci NMT 900 MHz, stąd zresztą 900 w jego nazwie, która była realnie pierwszą publiczną siecią komórkową. Za jego pośrednictwem można było naturalnie odbywać jedynie rozmowy głosowe, choć i też nieprzesadnie długie, bo po około godzinie rozmowy sprzęt i tak trzeba było ponownie podłączać do ładowania, które potrafiło trwać nawet i kilka godzin. Dziś wydaje się to śmieszne, ale pamiętajmy, że sam koncept dzwonienia z dowolnego miejsca był wówczas przełomowy. Poprzedni model Nokii, Mobira Senator, dla porównania ważył 10 kg i był na stale montowany w samochodach. Cityman zmienił więc sposób myślenia o telefonach i uwalniał użytkownika w kwestii poruszania się. Oczywiście pod warunkiem, że był ekstremalnie bogaty, bo telefon w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze kosztował jakieś kilkadziesiąt tysięcy złotych. Wiąże się z nim zresztą jeszcze jedna ciekawa historia. Podczas wizyty w Helsinkach ówczesny przywódca ZSRR Michał Gorbaczow zadzwonił Citymana do Moskwy. Połączenie się udało, zdjęcie obiegło cały świat, a sam sprzęt, którego Gorbaczowowi użyczono na potrzeby próbnej rozmowy, należał do Polaka, Stefana Widomskiego, jednego z wiceprezesów Nokii.